Dobra, ja skończyłam już, powiedzmy, plecy hobbyhorse'a. Jakby wam to pokazać. Oj. O. I tutaj też wbijamy pod sam koniec, czyli pod spód. Tylko ja tu muszę dobrze trafić. Pod spód, żeby to, końcówka nitki też nie wychodziła. Nitko, ja cię proszę, współpracujcie ze mną. Ale tak, pod spód. Chowamy tą pod spodem i jedziemy dalej. I tak cały czas. Ja sobie konia lepiej mi szyć w taki sposób. Ja tu chyba zaraz statyw dam, w sensie ten. Wydaje mi się, że teraz będzie lepiej. O! Tylko... No, jest lepiej teraz. Lepiej widać co nieco. Już może nie robi się ciemno, ale dzisiaj jest ulewna podłoga. Podłoga. Podło... Pogoda. Robię igłę tak, że tutaj jest ta pętelka. Biorę w nią igłę, daję tak i jest wtedy guzek tutaj. I mniejsze prawdopodobieństwo, że po prostu to się urwie. Szyję na obkrętkę, a zarazem też szyję w ten sposób, że robię ten właśnie guzek. A tym bardziej na samych końcach. Tam robię już po prostu samą pętelkę z obkrętką. Wszędzie minki. Teraz postaram się zapełnić te miejsce, gdzie nie ma tego. Nie wiem, czy widzicie te minki, które lata mi w tą i we w te. Ale dobra, chyba... Gdzie to mi igłę mam? Dobra, to tu. I ile ja bym tam tego potrzebowała? Niewiele.
Ok. Czyli na odwrót. I tutaj robimy zwykłą po prostu obkrętkę. I również na samym początku, jak i na samym końcu robię pętelkę. Najlepiej dwie koło siebie. Większe prawdopodobieństwo, że się nigdy nic tam nie odpruje. Bo jak tego nie zrobimy, to wystarczy jedna nitka i wszystko poleci. W sensie jedną nitkę tam urwać i się po prostu wszystko utnie, w sensie wyrwie. To tak jak ktoś tam zawsze mówi takie, o, niteczkę ci wystaje. <laughs> No i pociągnie i wszystko poleci. Po środku też czasami robię jakieś pętelki. I cóż, lecimy. O. Trochę to będzie tu widać na samym końcu, ale, ale to sam koniec. Teraz po prostu wystarczy tam zaszyć. Ja sobie igłę wymienię. Jezu, jak teraz wszystko widać. Nie jest tak ciemno. Ten statyw ratuje mi życie. Może nie służy jako statyw, bo telefon leży na ziemi, a statyw jest po prostu za telefonem, ale, ale ratuje życie. A używam białego światła, bo lepiej wszystko widać. Dobra. Podcinam tutaj też troszeczkę nadmiaru.
I znowu od środka. I lecimy. Mam za długą igłę po prostu. Znaczy nitkę, nie igłę. To jest nitka. Mniejsze nożyczki. Tam znowu maluteńki nadmiar był. Bo jeżeli będzie ten nadmiar, to będzie po prostu to brzydko wyglądać. No i idziemy pod spód konika. Teraz powolutku. Powolutku i do przodu. Koniu. I kolejny nadmiar. Mhm.